Podstawy marketingu internetowego dla małych firm. Rozdział trzeci. Content marketing. trzy kropka cztery. Dystrybucja treści. Zagadnienia. jeden. Kanały dystrybucji treści. dwa. Strategie dystrybucji treści. trzy. Narzędzia wspierające dystrybucję treści. cztery. Pomiar efektywności dystrybucji treści. pięć. Podsumowanie. Własne media, owned media. Strona internetowa. Podstawowym miejscem publikacji treści powinna być własna strona internetowa. Zapewnia to pełną kontrolę nad treścią i jej prezentacją. Ważne jest regularne aktualizowanie strony, aby przyciągać i angażować odwiedzających. Blog firmowy. Prowadzenie bloga to świetny sposób na publikowanie wartościowych artykułów, poradników, studiów przypadków i innych treści, które mogą zainteresować i przyciągnąć klientów. Newslettery. Regularne wysyłanie newsletterów do subskrybentów pozwala na bezpośredni kontakt z odbiorcami i promowanie nowych treści, produktów lub usług. Media płatne, paid media. Reklamy w mediach społecznościowych. Platformy takie jak Facebook, Instagram, LinkedIn czy Twitter oferują różne opcje reklamowe, które pozwalają na promowanie treści wśród szerokiej i dobrze targetowanej publiczności. Google A D S. Reklamy w Google mogą pomóc w zwiększeniu widoczności treści w wynikach wyszukiwania oraz na stronach partnerskich Google. Native Advertising. Reklamy natywne, które wyglądają jak zwykłe treści, mogą być efektywnym sposobem na dotarcie do odbiorców bez agresywnej promocji. Media zdobyte, Earned Media. S E O, Search Engine Optimization, optymalizacja treści pod kątem wyszukiwarek pomaga w naturalnym pozycjonowaniu treści wysoko w wynikach wyszukiwania, co zwiększa ich widoczność i zasięg. Marketing szeptany, pozytywne recenzje, udostępnienia i rekomendacje od zadowolonych klientów mogą znacznie zwiększyć zasięg treści. Media społecznościowe, użytkownicy mogą organicznie udostępniać, komentować i polecać Twoje treści w swoich sieciach, co zwiększa ich zasięg. Harmonogram publikacji. Regularność jest kluczem do skutecznej dystrybucji treści. Opracuj harmonogram publikacji, który określi, kiedy i gdzie będą publikowane poszczególne treści. Narzędzia takie jak Trello czy Asana mogą pomóc w zarządzaniu harmonogramem i zadaniami. Targetowanie odbiorców. Określ, kto jest Twoją grupą docelową i dostosuj treści oraz kanały dystrybucji do ich preferencji. Używaj narzędzi analitycznych, takich jak Google Analytics czy Facebook Insights, aby lepiej zrozumieć swoją publiczność i dostosować do niej swoje działania. Personalizacja treści. Twórz treści, które są dostosowane do różnych segmentów odbiorców. Personalizowane treści są bardziej angażujące i skuteczniejsze. Narzędzia marketing automation, takie jak HubSpot czy MailChimp, mogą pomóc w personalizacji i automatyzacji dystrybucji treści.
Hootsuite, narzędzie do zarządzania mediami społecznościowymi, które umożliwia planowanie, publikowanie i monitorowanie postów na różnych platformach społecznościowych z jednego miejsca. Buffer, kolejne narzędzie do zarządzania mediami społecznościowymi, które pozwala na planowanie i analizowanie postów. MailChimp, platforma do e-mail marketingu, która umożliwia tworzenie i wysyłanie newsletterów oraz kampanii e-mailowych, a także analizę ich skuteczności. CoSchedule, narzędzie do planowania i organizacji działań marketingowych, które integruje się z blogiem, mediami społecznościowymi i innymi platformami, pomagając w zarządzaniu całym procesem dystrybucji treści. jeden. Google Analytics. Śledzenie ruchu na stronie, analizuj, ile osób odwiedza Twoją stronę, skąd pochodzą i jak się zachowują. Źródła ruchu, sprawdzaj, które kanały dystrybucji przynoszą najwięcej ruchu, na przykład organiczne wyniki wyszukiwania, media społecznościowe, e-mail marketing. Czas spędzony na stronie i współczynnik odrzuceń, mierz, jak długo użytkownicy pozostają na stronie i ile stron przeglądają przed opuszczeniem witryny. Drugie narzędzia do analizy mediów społecznościowych. Facebook Insights, analizuj zasięg, zaangażowanie i demografię odbiorców swoich postów na Facebooku. Twitter Analytics, monitoruj zasięg, zaangażowanie i efektywność tweetów. Instagram Insights, analizuj statystyki dotyczące postów, historii i reklam na Instagramie. Trzecie raportowanie i analiza. Twórz regularne raporty, które pokażą efektywność Twoich działań dystrybucyjnych. Analizuj wyniki i dostosowuj strategię w oparciu o zebrane dane. Dystrybucja treści jest nieodzownym elementem skutecznej strategii marketingu internetowego. Właściwe wykorzystanie kanałów dystrybucji, narzędzi wspierających oraz regularne mierzenie efektywności pozwala na maksymalizację zasięgu, zaangażowania i konwersji, co przekłada się na sukces marketingowy małych firm w internecie. Podstawy marketingu internetowego dla małych firm. Rozdział trzeci. Content marketing. trzy kropka cztery. Dystrybucja treści.